Witaj! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób powiązać kategorie pomiędzy Allegro a Twoim panelem Sky-Shop. W celu powiązania kategorii przechodzimy do zakładki Integracje, portale sprzedażowe, Allegro, powiązania kategorii. Po lewej stronie mamy widoczne kategorie Allegro, po prawej natomiast kategorie w naszym panelu administracyjnym Sky-Shop. Jak widzicie, utworzona jest już tutaj kategoria test jeden z przypisanymi produktami i to właśnie tej kategorii użyjemy sobie do przypisania do kategorii Allegro. W celu powiązania kategorii na początek musimy wybrać odpowiednią kategorię ze strony Allegro. Co ważne, nie może być na przykład kategoria główna, tylko musimy przejść do odpowiedniej podkategorii. Tak jak tutaj mamy na przykład w zdrowiu pozostałe, jest ona oznaczona takim kwadratem, to w ten sam sposób musimy odnaleźć sobie naszą kategorię. W tym wypadku produkty, które znajdują się w tej kategorii test jeden, są to fotele masujące. W takim wypadku przechodzimy sobie tutaj po kolei do zdrowie, sprzęt i wyposażenie medyczne, sprzęt i urządzenia do masażu i mamy tutaj właśnie fotele masujące. Jak widzimy, po kliknięciu w taką kategorię, po prawej stronie te kategorie nam się podświetlają i tutaj po prostu zaznaczamy tą kategorię, którą chcemy sobie powiązać. Klikamy zapisz. I jeżeli podczas wystawiania produktów nasz produkt nie został odnaleziony w katalogu Allegro, domyślnie musimy przy wystawianiu wybrać odpowiednią kategorię Allegro z dostępnej listy, inaczej nie możemy przejść dalej. Natomiast jeśli taką kategorię mamy już powiązaną, wystarczy, że sobie klikniemy u nas na kategorię produktu i jak widzimy, te fotele masujące od razu nam się zaznaczyły. Możemy przejść dalej i kontynuować wystawianie naszej aukcji. W przypadku masowego wystawiania aukcji, w pierwszym kroku, czyli właśnie łączeniu ofert z produktem z katalogu Allegro, możemy zaznaczyć, że jeśli nie uda się znaleźć produktu, wystaw ofertę, dodaj produkt do katalogu i możemy tutaj zaznaczyć, że ma korzystać to z powiązań kategorii. Wtedy od razu przenosi nas do formularza, natomiast gdybyśmy zaznaczyli, żeby nie korzystać z powiązań kategorii, no to odpowiednią kategorię musimy zaznaczyć. Jeśli chodzi o powiązania kategorii, w dzisiejszym materiale jest to wszystko. Dziękuję za uwagę, życzę miłej konfiguracji i do usłyszenia.